Pierwszy start w triatlonie był dla mnie lekcją pokory. Wystartowałem na dystansie jedna ósma Ironman w Sieraków dwa tysiące dwudziestym trzecim. Niestety, zawodów nie ukończyłem z powodu przekroczenia czasu na etapie pływackim. Limit czasu na pokonanie czterysta siedemdziesiąt pięć metrów pływania w jeziorze Jaroszewskim wynosił trzydzieści minut. Zabrakło mi kilku minut i zostałem zdyskwalifikowany. Początki są bardzo trudne, ale zmotywowałem się tym do dalszej pracy i zrozumiałem, że uprawianie sportu po pięćdziesiątym roku życia to wielka przygoda. Czasem z zawodów trzeba wrócić na tarczy, wyciągnąć wnioski i wyluzować. A ja tak bardzo chciałem ukończyć te zawody. No niestety. Sezon dopiero wystartował, a ja obiecałem sobie, że tu jeszcze wrócę. I że to nie będą moje ostatnie zawody.